Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpocznijmy nasze spotkanie od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jakże wielka i niepojęta jest dobroć i miłość Twoja ku człowiekowi, o Boże. Stworzyłeś go na obraz i podobieństwo Twoje, a gdy przez grzech zaciemnił w sobie ten obraz, gdyśmy wszyscy stracili prawo do tej szczęśliwości, do której nas stworzyłeś, obiecałeś ludziom Zbawiciela, który by ich z grzechu podźwignął, łaskę Twoją wyjednał i wrócił prawo wiecznej szczęśliwości. O, z jakimże utęsknieniem w owych czasach sprawiedliwi pragnęli przyjścia tego Zbawiciela, które jednak według Twych świętych zamiarów długo się spóźniało. Ta obietnica często była przez Twoich posłańców i proroków ponawiana ludowi wybranemu. Przeto wielu z nich, tęskniąc za Jego przyjściem, z głębi serca odzywało się: Spuście niebiosa sprawiedliwego, otwórz się ziemio i wydaj tego, który ma przyjść, aby nas oczyścił z grzechu i poświęcił na lud miły Bogu. Dzięki Ci składamy i wielbimy Cię, Boże, za Twoją dobroć, żeś się nad nami grzesznymi zmiłował. Obyśmy mogli stać się godnymi tej dobroci i umieli szanować to błogosławieństwo i szczęście, które nasz Zbawiciel przy swoim przyjściu na świat zgotował ludziom i usiłowali stać się Jego uczestnikami, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Moi drodzy, serdecznie Was witam, Was, czyli tych wszystkich, którzy są tutaj na żywo, tych wszystkich, którzy korzystają z transmisji internetowej i są gdzieś dalej niż Bytom. Serdecznie, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Mówiąc szczerze, trochę się stęskniłem za wami, trochę się stęskniłem za tymi rekolekcjami, bo jak sami wiecie i ja też wiem z waszych świadectw, że te rekolekcje to jest dobry czas. To jest taki dobry czas przyglądania się sobie, porządkowania swego życia. To jest taki dobry czas, taki błogosławiony, taki wyjątkowy.
Taki czas, w którym Pan Bóg bardziej działa. Cieszę się nowymi osobami, które w tych rekolekcjach biorą udział. I dla tych nowych osób chciałbym dwa słowa w temacie tych rekolekcji, jak je będziemy odprawiać. A dla tych, którzy już odprawiają kolejny raz, to takie zwyczajne przypomnienie, bo czasami wiemy o tym, że nasza pamięć jest zawodna. To sobie przypomnimy kilka ważnych kwestii związanych z rekolekcjami. Otóż na rekolekcję dobrze jest wyznaczyć sobie czas. Czas, który będzie takim rzeczywiście najbardziej ważnym naszym czasem, w którym będziemy starali się spotykać ze Słowem Bożym. Ważne jest, żeby sobie taki czas znaleźć, żeby sobie taki czas wyznaczyć, żeby tutaj nie liczyć na spontaniczność, ale na takie właśnie wyznaczenie sobie czasu na modlitwę. Wydaje się być to ważne. To pierwsze. Drugie, żeby mieć miejsce modlitwy. Wiem o tym, że tam, gdzie mieszkamy, w naszych domach, nie zawsze jest łatwo o miejsce modlitwy. Ale to miejsce dobrze jest w czasie naszych rekolekcji, żeby było. Żeby to było takie stałe miejsce, w którym się modlimy. Żeby to było takie miejsce, gdzie jak tam przychodzimy do tego miejsca, do krzesła, czy do fotela, czy do wersalki, no to wiadomo, że to miejsce już nas nastraja na modlitwę, bo właśnie w tym miejscu się modlimy zawsze. Jak siadamy, czy jak klękamy, to nie po co innego, jak tylko po to, żeby się spotkać z Panem Bogiem. I żeby dać Panu Bogu naszą dobrą wolę, żeby Panu Bogu ofiarować to, co nas stanowi. Żeby naszą wolę oddać we władanie Pana Jezusa. Co stanie się podczas modlitwy, co stanie się na rekolekcjach, to niech już Pan Bóg o tym decyduje. My staramy się być otwarci na to, co nam Słowo Boże niesie, na to, co nam niesie to nasze rozważanie, które mamy przygotowane. To już na samym początku chciałem też podziękować tym wszystkim osobom, które włączyły się w tworzenie tych rekolekcji, bo te rekolekcje to jest nasze wspólne dzieło.
Moje trochę tam, bo zainspirowałem, ale przede wszystkim nasze, bo wiele osób w te rekolekcje się włączyło przez pisanie rozważań, przez podpowiadanie i sobie, i innym, jak ten czas z Panem Bogiem zagospodarować. To bardzo serdecznie dziękuję tym osobom, które te właśnie rozważania napisały. Te rozważania, te treści do modlitwy, jak je czytałem, jak przysyłaliście do mnie, uważam je za bardzo dobre. Uważam je za takie inspirujące do modlitwy. Ale gdyby okazało się, że dla kogoś z odprawiających te podpowiedzi są słabe, sam by zrobił lepiej, sam by bardziej owocnie napisał to rozważanie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeżeli ktoś znajdzie dla siebie samych, oprócz tego, co jest podpowiedziane, coś w Słowie Bożym, jeżeli znajdzie coś pomiędzy tymi literkami, jeżeli znajdzie tam coś, co nie jest napisane, a jemu przychodzi na myśl, a jemu przychodzi do rozważenia i to rozważenie kieruje go ku nawróceniu, wspaniale. Niech odkłada te treści do modlitwy, niech idzie za tym, co mu podpowiada Pan Jezus w jego sumieniu, co mu podpowiada Pan Jezus w jego rozumie, co mu podpowiada Pan Jezus w jego duszy. Jeżeli to będzie go prowadziło do nawrócenia, do zmiany, oprócz tych naszych ładnych, dobrych wprowadzeń do modlitwy. Jeżeli ktoś znajdzie swoją drogę, wspaniale. Żeby tylko to szło ku nawróceniu, żeby to tylko szło ku zrobieniu, żeby Pan Jezus był osobą bliższą dla nas. Jak najbardziej. To z tego bym się bardzo cieszył, gdyby ktoś no właśnie tam odnalazł między tymi linijkami, czy gdzieś w kontekście, czy gdzieś w treści i uznałby, że słabe, a jego są lepsze, które prowadzą go do Pana Boga. Pierwszorzędne rekolekcje niech odprawia. Jak najbardziej.
Pozwólcie, że posłużę się takim porównaniem. Porównanie, jak zawsze, każde jest słabe, te też nie jest najlepsze, ale takie mi przychodzi do głowy. Wyobraźmy sobie, że jestem licealistą, jest miesiąc lipiec albo sierpień. Moje życie wygląda w ten sposób, że do południa chodzę na basen, bo tam mam znajomego ratownika. No i tam jestem na basenie, pochlupię się, poklupię, poopalam. Koło południa jest czas na to, żeby zjeść dobrą pizzę, a wieczorem spotkanie ze znajomymi gdzieś na ogródkach działkowych, przy ognisku. No i tak prawie każdy dzień mija mi w trakcie miesiąca lipca czy sierpnia. A to wakacje, to taki czas. Ale przychodzi wrzesień i rano już nie idę na basen, dlatego że zmieniła się sytuacja. Dlatego, że wrzesień, no to się chodzi do szkoły, a nie na basen. Koło południa już nie ma pizzy, tylko jem obiad, który mama ugotowała, bo taki czas. A po południu trzeba zapomnieć o ognisku i o grillu, dlatego że jakieś kursy dodatkowe trzeba zrobić, czy to komputerowe, czy kursy językowe. No bo się wszystko pozmieniało. Przyszedł wrzesień, przyszła szkoła, koniec wakacji, wszystko jest inaczej. Także nie ma co. Po to to mówię, bo od dzisiejszego wieczoru i od jutra rozpoczynamy Adwent. Co się zmieni od jutra u nas? Będzie jakaś zmiana? Coś się stanie? Coś będzie inaczej? Wiadomo, że w czasie wakacji w lipcu i w sierpniu, no to taki czas wakacyjny. No ale jak przychodzi szkoła, to już jest zupełnie inaczej. Inny rytm. Jest już zupełnie jakieś przestawienie. Od dzisiaj wieczora, od jutra, od pierwszej niedzieli Adwentu coś się u nas zmieni? Coś się przestawi? Będzie inaczej jakoś? Oprócz rekolekcji, które chcemy robić w życiu codziennym, Myślę, że doskonale wyczuwamy, co znaczy czas wakacji i co znaczy czas, kiedy jest wrzesień i idziemy do szkoły. Doskonale rozumiemy, kiedy jest urlop i wyjeżdżamy na wakacje. Kończy się urlop, wracamy do pracy. Zupełnie co innego. Będzie też rzeczywiście co innego od jutra, od dzisiaj, bo adwent. Będzie zmiana wystroju naszego mieszkania. Będzie stała świeca roratka. Będzie wieniec adwentowy. Będzie lampion. Będzie jakaś świeca przypominająca nam czuwanie. Zmieni się coś? Coś będzie inaczej? Oczywiście, że bardzo bym chciał, żeby było. Żebyśmy zaznaczyli też naszym zewnętrzem, że zmienia się coś, że przychodzi coś innego, że będzie inaczej. Jest inny czas. Kapłani wychodzą do ołtarza ubrani w kolorze fioletowym. Już nie wychodzą na zielono. Przyszedł czas Adwentu. Zachęcałbym, bo warto zastanowić się, co zmienię u siebie, co będzie inaczej. Są takie osoby, które mówią, a ja na wszelki wypadek nie robię sobie żadnych postanowień adwentowych, dlatego że gdybym nie dotrzymał, to... Oczywiście, że zachęcałbym, żeby robić. Żeby zrobić sobie jakieś postanowienie, żeby zastanowić się, te rekolekcje, które chcę odprawić, ku czemu mają mnie prowadzić? Co chciałbym od tych rekolekcji uzyskać? Co chciałbym od Pana Jezusa uzyskać, żeby się zmieniło? Co chciałbym lepiej? Co chciałbym bardziej? Ku czemu te rekolekcje mają mnie prowadzić? Bardzo bym zachęcał, żeby prowadziły nas do większej praktyki naszej wiary, do częstszego udziału w Eucharystii, do takiego wzmożonego naszej pracy duchowej, do naszej modlitwy, żeby coś się w naszym wnętrzu zadziało.
Mamy rok świętego Józefa. Jest rok, w którym święty Józef nam patronuje. Jak wiemy już z Pisma Świętego, żaden z ewangelistów nic nie zapisał, co powiedział święty Józef. Nie ma jego ani słowa, ani zdania. Tak moglibyśmy powiedzieć, święty Józef taka postać drugoplanowa, jakby z boku, taka postać, no taka trochę na uboczu, ale taka postać bardzo ważna. W tym dzisiejszym świecie ważnymi postaciami, tak się wydaje, są ci, o których się mówi. O których się mówi pozytywnie czy negatywnie. Ci, których nazywamy, nie wiem, gwiazdami telewizyjnymi, nazywamy celebrytami, bo o nich się mówi, o nich się pisze. O Józefie nic się prawie nie mówi, nic się nie pisze, ale on jest. On jest jakby taki właśnie na drugim planie. Ale ten jego drugi plan naprawdę jest bardzo istotny. On słuchał Pana Boga. Słuchał na swój sposób. Pan Bóg znalazł do jego serca, do jego rozumu klucz i tym kluczem otwierał. Dla Józefa tym kluczem, tym otwieraniem, tym sposobem mówienia Pana Boga był sen Józefa. Józef kiedy zasnął, to znaczy kiedy nic nie działał. Jak człowiek śpi, nic nie robi. Jak człowiek nic nie robi, to wtedy może Pan Bóg robić. I Pan Bóg robi. Mówi w jego sercu, mówi w jego duszy, mówi w jego wyobraźni. I powiedział mu o Jezusie, o Maryi. I Józef tego słucha. I za tym idzie. I to robi. I to nie jest żaden fajerwerek. To jest taka pokorna, cicha służba dla Jezusa. Myślę, że coś podobnego w naszych rekolekcjach. Przychodzimy do pokoju, Daj Boże, że jest tyle miejsca, że możemy się zamknąć. Otwieramy Słowo Boże, zapalamy świecę, patrzymy na wprowadzenie do modlitwy, modlimy się. Nikt tego nie widzi. Nikt nie zagląda nam przez okna, czy się modlimy. Słuchamy Słowa Bożego i to Słowo Boże prowadzi nas w naszym życiu. To Słowo Boże kieruje naszym życiem. Słuchamy, słyszymy i robimy, wprowadzamy w życie. To, co święty Józef. Niech On nam patronuje choć trochę w tych naszych rekolekcjach, tak z drugiego planu. Niech On nam patronuje w tych naszych rekolekcjach tak z boku, tak prawie niewidocznie. Słucha, usłyszał i robi. Niech będzie naszym przewodnikiem. Niech będzie osobą, która prowadzi nas przez ten czas. I ostatnia myśl, z którą chciałem się z wami podzielić, to słowa papieża Franciszka, który w środę na audiencji tak zwrócił się do nas, do Polaków, także i do nas, którzy odprawiamy te rekolekcje. Mówi papież Franciszek: pozdrawiam serdecznie wszystkich Polaków. W przyszłą niedzielę, czyli od jutra, rozpoczyna się okres Adwentu, który poprzez różne symbole przygotuje nas do celebrowania tajemnicy wcielenia Syna Bożego i przypomina nam, że życie ludzkie jest ciągłym oczekiwaniem. Nasze życie staje się piękne i szczęśliwe, gdy czekamy na kogoś drogiego i ważnego dla nas. Niech ten Adwent pomoże wam przekształcić nadzieję w pewność, że ten, na którego czekamy, kocha nas i nigdy nas nie opuszcza. Serca wam błogosławię. Niech te słowa papieża Franciszka niech nas też umacniają w dobrym, które przed nami. Otwórzcie wasze serca na Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu. Owocności na pierwszy tydzień.